Jest już po evencie, jest po 8 i nie wiem, czy się załapałem w top 1000 rzadkiego. Z tego względu, że o, od razu od epickiego. Udało się załapać do top 10. Nawet przez moment myślałem, że zawalczę o top 1. W czwartek i w piątek byłem na tej pozycji przez jakiś czas. Ale później zobaczyłem, że Monikor ostro pocisnęła ponad wynik 760 i już wiedziałem, że nie ma to największego sensu, bo mi zostało 5 etapów bez skrzynki do poprawienia, więc mógłbym zdobyć jakieś, czy nie 5, 4 etapy, więc mógłbym zdobyć maksymalnie tam z 20 tysięcy, a ona miała właśnie około 667, więc tutaj bym znowu musiał poprawiać poprzednie etapy, więc zadowolę się po prostu tym awatarem, chociaż za top 1 był dużo fajniejszy. Jeśli chodzi o legendę, to 172 miejsce przeszedłem i zostawiłem bez żadnych poprawek, bez niczego, bez żadnego kalkulowania. Chciałem być tylko w top 1000, bo top 100 zrobiłem ostatnim razem, więc chciałem tylko dostać wszystkie możliwe złote tokeny. Ok, rzutem na taśmę udało się zostać w top 1000. I tu jest ta sama sytuacja, przeszedłem po prostu byle jak rzadki, bo chciałem się skupić na epickim. No i rano spadłem do 1005 miejsca, poprawiłem o 1500, no i dało mi to finalnie taką lokatę. Tutaj też się bardzo nie spinałem, co by mi to dało, czy byłbym 11 czy 982, byle się załapać w top 1000. Jeśli chodzi o artefakty, to bardzo dużo poszło mi małej many, jakieś 300 fiolek z małą maną, strzałek praktycznie w ogóle, toporów tak samo, eliksirów ze średnią maną <clears throat> również mi poszło całkiem sporo, bo jakieś 150, może 160. Wiem, że miałem niewiele, niewiele ponad 400 tych flaszek przed eventem, ale wiadomo, gdzie się mogłem pozyskać w międzyczasie z jakichś tytanów, z mapek i tak dalej. Bombowych, ataków smoka i dużej many praktycznie w ogóle nie zużyłem, no bo te artefakty używało się na legendzie, którą przeszedłem po prostu bez żadnego poprawienia, tak jak mapka dała, tak przechodziłem. Jeśli chodzi o składy, to one nie były w ogóle zaskakujące. Oczywiście gratulacje dla Monikor. Ostatnio 770 tysięcy było potrzebne na top 1, a ona tutaj jeszcze przekroczyła tą granicę na 774, więc mega, mega wielki sukces, wyczyn. Nie dała szans nikomu, nie dała się połudzić, że damy radę się tutaj przebić. No ja zajmuję szóste miejsce. Sebidin Miejsce siódme. No i tutaj niestety Big Belly Boy, nasz chłopak Mario, przez wczorajszą awarię, kiedy no, miał chęci, znaczy czekał do niedzieli wieczór z atakiem na top 10, no i wiemy, co się wczoraj działo. Były rozgrzane serwery do czerwoności. Wiadomo, że mógł to zrobić sobie wcześniej, ale jak już odblokowali serwery, no to po prostu brakło mu czasu czy chęci, już nawet nie drążę tematu, aczkolwiek no nie załapał się w top 10. <clears throat> Zobaczmy, kto jeszcze jest w top 100. Mamy Toriala z reinkarnacji. Chyba pierwszy raz widzę, ale bardzo fajnie. Kurczę, Black Mamba, no coś mi się kojarzy, że Black Mamba to jest polska graczyni. Ale może to nie ta Mamba. No i mamy Pyzona z piekła rodem, sojusz oczywiście. Ostatnio sojusz, który wypłynął. Ma tutaj dużo ex-szeptaczy. No i mamy też tutaj dużo, dużo eventowych wariatów, czyli właśnie Pyzona. Jest tutaj Budda, jest tutaj na pewno Kuba, jest Mac, więc to są naprawdę dobrzy, dobrzy zawodnicy. Jeśli chodzi o legendę, to mamy tutaj w top 100 kogoś z Polski. Na pewno mamy Polaków. I przepraszam, jeśli kogoś ominąłem w epickim, ale czasem te niki są takie mało polskie i bez przypinki polskiej to ciężko, ciężko coś wychwycić. Na turnieju łatwiej, bo na turnieju chociaż są jeszcze podane sojusze, a tak to musiałem tutaj wszystkie po kolei klikać. Jest Mr. Spectre, Fortis Dracones. Jest Budda, tak jak właśnie mówiłem, z piekła rodem, dobry zawodnik eventowy. Jest Fabio z Kanciapy. Także sporo tych graczy na top 100 nawet się tutaj... A, jest nawet Raf się załapał z Rycerzy Ciemności. Nie wiedziałem, że Raf w sumie gdzieś tam te eventy też trzaska na dobrym poziomie. Jeśli chodzi o rzadki, no to Sebidin drugie miejsce. Bardzo się właśnie tutaj chyba nie bił o top 1, no bo już ostatnio, jak widzimy, ten awatar właśnie to jest za top 1 rzadkiego, zdobył za pierwszym razem. Szczybył, też nie widziałem wcześniej tego niku, Kanciapa aktywnych w top 10, brawo, brawo dla Was, chłopaki. Mamy Muchę, zielony team, no kurczę, no wypływają ci gracze.
I to bardzo jest fajne, że nie widać ciągle tych samych ników, tak jak widzimy właśnie tych Dawidów, Mortegri i inne maślanki. No tutaj w końcu, czy Monikor, to są niki, które tutaj zawsze się pojawiają. Więc fajnie, że polskie nowe twarze również się zjawiają. Mamy Kane'a 7415, Zielony Team. Kurczę, dwie osoby Zielony Team. Co to jest za sojusz? Chyba nie znam tutaj nikogo. No ale jest potencjał. A mamy Łukasza 9-8. Też kiedyś grał w Szepcie. Sojusz Pomruk aktualnie. Andrew Key, Redemption. Łuksiu 8, Tygrys.pl. No jest oczywiście znowu Pyzon. I jest Miki Niki z sojuszu swojego, już tutaj bardzo długo, bardzo długo tutaj siedzi Miki Niki w swoim sojuszu. Prawie zaraz rok będzie. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o podsumowanie. Aha, dobra, no i była oczywiście brama do wezwań w tym sojuszu. Beowulfa nie udało mi się pozyskać, ale udało mi się pozyskać jedną kartę tym razem. Również zieloną, wcześniej trafiłem Grendela. Teraz dostałem HDO. No i nie wiem, bo w becie był mega koksu. Bił tam po 1800 widziałem. A teraz tutaj bije po kurczę po 900 tego spotkałem na wojnie i nie wiem, co o nim teraz tutaj sądzić. Oczywiście miał być to taki nowy Fergus, ale Fergus ma klasę mnicha, dzięki czemu dużo odpiera statusów, a tutaj mamy klasę barbarzyńcy i już nie jest taki dobry. Oczywiście robię go, tylko że jest problem taki, że mam 0 ksiąg taktyki, więc nie jestem w stanie nawet podnieść tej karty wyżej. Tym samym kończymy podsumowanie eventu. Gratulacje dla wszystkich, którzy się zjawili i życzę powodzenia wszystkim w nadchodzącym evencie sojuszowym Noc Ciem. Szept będzie walczył o top 10. Trzymajcie się i trzymajcie za nas kciuki. Pożegnałem się z Wami co prawda, ale stwierdziłem, że w sumie zalosuję sobie jeden raz na urodzinach. Mam deficyt czerwonych dobrych kart, więc sobie wybieram tutaj Beowulfa i Dimę. Aczkolwiek nie wiem, czy Bernadette i Regin druga nie byłaby dla mnie lepszym wyborem.
Oczywiście tutaj są świetne same karty, jest Fergus, Astrid, no nie ma co wymieniać, wszystkie są tutaj dobre, każdy znajdzie coś dla siebie. Najchętniej bym sobie wszystkie wziął, ale to nie jest takie proste. Ja mam naszykowanych <clears throat> 10 tysięcy diamentów, ale to są diamenty, które miały być przeznaczone na event, bo chciałem sobie zagrać na wysoki poziom jakiś. No ale no, jak jest taki portal, to wiadomo, że to kusi. No jest sporo, sporo genialnych kart. Puszczę sobie jedną, jedyną rolkę. No i trzymajcie kciuki, żeby coś z niej wypadło. Najbardziej by mi zależało na jakiejś nowej czerwonej karcie, bo mam najwięcej pierścionków. Ale nie łudzę się, myślę, że tutaj będą same trójki. 10 trójeczek to jest coś, co mnie tutaj raczej czeka. No pomyliłem się, 10 trójek nie ma, bo będą dwie czwórki, ale piątki nie będzie. Także mam nadzieję, że Wam troszkę lepiej tutaj pójdzie. Ja sobie trzymam resztę diamentów już na event.